A więc Paweł kazał mi stać w korytarzu naszego mieszkania, podczas gdy on dosłownie obwąchiwał mój strój roboczy, jak jakiś oszalały pies gończy. A wszystko dlatego, że spędziłam dodatkowe dziesięć minut w Biedronce. dziesięć minut. Utknęłam za panią, która miała z czterdzieści kuponów, a on stoi nade mną i pyta, z kim tak naprawdę byłaś, żądając, by mógł poczuć na moich ubraniach zapach perfum innego mężczyzny. Jakich perfum? Ale stałam tam o dziewiętnastej z wyciągniętymi ramionami, jakbym przechodziła kontrolę na lotnisku, podczas gdy mój chłopak od trzech lat obwąchiwał moje ramiona, ciągle dopytując, dlaczego tak długo mi zeszło. Ta pani z kuponami, dlatego tak długo. Ale on wyciągnął swoją głupią aplikację, która śledzi moją lokalizację i pokazał mi, że stałam na parkingu przez cztery minuty po wyjściu ze sklepu, więc ewidentnie musiałam się z kimś spotykać, a ja po prostu pakowałam zakupy do bagażnika w listopadowym deszczu. To zajmuje chwilę. Ale nie, musiałam wyciągnąć na telefonie wyciąg z konta, żeby udowodnić, że byłam tylko w Biedronce, pokazać mu paragon z godziną i wyjaśnić, dlaczego zatrzymałam się na parkingu. I wiecie co? Zrobiłam to. Wyjaśniłam wszystko, jakby to było całkowicie normalne, że dorosła kobieta musi udowadniać, że była na zakupach. To teraz moje życie. To jest to, co robię od dwóch lat. Zaczęło się tak powoli, że nawet nie zauważyłam, kiedy zaczęłam tonąć. Była Pawła, Kinga, zdradziła go trzy lata temu i naprawdę dała mu popalić. Wdała się w romans z jego byłym współlokatorem. Kiedy zaczęliśmy się spotykać pod koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, on wciąż był w rozsypce. Ciągle komentował, jak to możliwe, że niczego nie zauważył, jak łatwo go okłamała, jak żałował, że nie zwracał większej uwagi na znaki. Było mi go żal, wydawał się taki zraniony i bezbronny. A ja chciałam mu pokazać, że nie wszystkie kobiety są takie same. Chciałam być tą, która udowodni, że można znów zaufać. Więc gdy po kilku miesiącach zapytał, czy może dostać hasło do mojego konta na portalu społecznościowym, bo to sprawi, że poczuję się bezpieczniej, dałam mu je. Kiedy zasugerował, żebym udostępniła mu swoją lokalizację, żeby się nie martwił, gdy późno wracam z pracy, zrobiłam to. Kiedy zaczął się niepokoić, że mam przyjaciół i powiedział, że wiele by dla niego znaczyło, gdybym trochę się od nich zdystansowała, też to zrobiłam. Za każdym razem, gdy prosił o coś, co miało mu pomóc poczuć się bezpiecznie, mówiłam tak, bo go kochałam i chciałam, żeby wyzdrowiał. Ale jest takie powiedzenie, że jak dasz komuś palec, to weźmie całą rękę, a w tym przypadku wziął całą trasę S osiem. Pracuję w pobliżu Śródmieścia, a mój grafik jest taki sam co tydzień. Od poniedziałku do czwartku, od siódmej trzydzieści do siedemnastej, z godzinną przerwą na lunch południe. Paweł o tym wie, wie o tym od trzech lat, ale sześć miesięcy temu zaczął dzwonić do mnie podczas przerwy na lunch, żądając wideorozmowy, żeby mógł zobaczyć, gdzie jestem. Nie tylko szybkie połączenie kontrolne, ale pełna wideorozmowa, podczas której chciał widzieć restaurację, pokój socjalny, czy gdziekolwiek akurat jadłam. Mówił, że to tylko po to, żeby się przywitać, bo tęsknił, ale jego oczy skanowały tło, szukając nie wiem czego. Męskich współpracowników, przypadkowych mężczyzn, dowodów na to, że kłamie, jedząc kanapkę w samochodzie. Za pierwszym razem, gdy o to poprosił, pomyślałam, że to trochę dziwne, ale może i urocze, że tęskni. Ale potem stało się to codziennością. Jeśli nie odebrałam w ciągu dwóch sygnałów, zaczynał pisać: gdzie jesteś, dlaczego nie odbierasz, co robisz, że nie możesz odebrać, a ja dosłownie przeżuwałam jedzenie i musiałam wszystko rzucić, żeby zadzwonić do niego z wideo i pokazać mu, że po prostu jem lunch. Moja koleżanka z pracy, Ania, zaczęła to zauważać. Widziała, jak gorączkowo odbieram te wideo rozmowy i w końcu zapytała mnie wprost, czy wszystko w domu w porządku. Wymyślałam wymówki. Jest po prostu opiekuńczy, po prostu mnie kocha, ma traumę po swojej byłej. Rzuciła mi takie spojrzenie, jakby chciała powiedzieć coś więcej, ale tego nie zrobiła. Potem jest sprawa z telefonem. Każdej nocy przed snem Paweł przegląda mój telefon i mam na myśli, że naprawdę go przegląda. Wiadomości tekstowe, prywatne wiadomości na portalach społecznościowych, wiadomości na komunikatorze, nawet moją służbową pocztę. Przewija wszystko z całego dnia. Jeśli dostałam wiadomość od jakiegoś faceta, nieważne czy to mój szef, pan Krzysztof, czy kuzyn Kamil wysyłający mema, Paweł potrzebuje pełnego wyjaśnienia. Kto to jest? Dlaczego do ciebie piszą?
Czego chcą? Pokaż mi poprzednie wiadomości z nimi. Próbowałam się temu sprzeciwić dokładnie jeden raz, jakieś osiem miesięcy temu. Powiedziałam mu, że czuję, że mi nie ufa i że przeglądanie mojego telefonu każdej nocy sprawia, że czuję się nieswojo. On kompletnie się załamał. Zaczął płakać. Powiedział, że wie, że zachowuje się irracjonalnie, ale nic na to nie poradzi. Że Kinga zniszczyła jego zdolność do zaufania, że jeśli naprawdę go kocham, zrozumiem, że on tego teraz potrzebuje. Obiecał, że nad tym pracuje. Przysiągł, że będzie lepiej. I jak idiotka uwierzyłam mu i przeprosiłam, że poruszyłam ten temat. Od tamtej pory jest gorzej, a nie lepiej. Teraz mierzy czas mojego dojazdu do pracy. Moja droga z pracy do naszego mieszkania powinna zająć dwadzieścia trzy minuty według map Google. Jeśli zajmie mi to dłużej niż trzydzieści minut, jestem przesłuchiwana. Korek? Pokaż mi dowód. Zatrzymałaś się na stacji? Pokaż mi paragon. Musiałaś wpaść do apteki. Co kupiłaś? I dlaczego mi nie powiedziałaś, że się zatrzymujesz? To jak areszt domowy. Z tą różnicą, że nigdy nie popełniłam żadnego przestępstwa. Zerwałam kontakt z każdym kolegą, jakiego miałam. Mój kumpel z liceum, Grzesiek, z którym czasem jadałam lunch, zniknął. Koledzy z zajęć jogi na siłowni, przestałam chodzić na te zajęcia całkowicie. Mój sąsiad z naszego bloku, z którym czasem rozmawiałam przy skrzynkach na listy. Teraz dosłownie przechodzę na drugą stronę ulicy, jeśli widzę, że nadchodzi. Paweł powiedział, że utrzymywanie przyjaźni z facetami w związku jest brakiem szacunku i że jeśli naprawdę zależy mi na jego uczuciach, postawię nasz związek ponad przypadkowe przyjaźnie. I tu jest najżałośniejsza część. Zrobiłam to. Naprawdę to wszystko zrobiłam. Moja młodsza siostra, Julita, jest na trzecim roku na Uniwersytecie Warszawskim i zaczęła zadawać pytania. W zeszłym miesiącu spotkałyśmy się w barze z kurczakami niedaleko uczelni i musiałam zadzwonić do Pawła na wideo w połowie lunchu, żeby udowodnić, że jestem z nią, a nie potajemnie spotykam się z jakimś facetem. Julita patrzyła na to z otwartymi ustami. Kiedy się rozłączyłam, zapytała, co to do cholery było. Próbowałam to obrócić w żart, ale ona się nie śmiała. Powiedziała mi, że to nie jest normalne, że to jest kontrolujące i dziwne i że muszę się obudzić. Stałam się defensywna. Powiedziałam jej, że nie rozumie, bo nigdy nie była w poważnym związku. Wyszła, wyglądając na autentycznie przerażoną o mnie. Moja mama też to zauważyła. Podczas niedzielnego obiadu w domu moich rodziców kilka tygodni temu Paweł zadzwonił do mnie trzy razy w trakcie posiłku. Trzy razy. Byliśmy tam może z dwie godziny, a on musiał wiedzieć, o której jedliśmy, co jedliśmy, kto jeszcze był i o czym rozmawialiśmy. Mój tata w końcu coś powiedział. Powiedział Pawłowi, żeby może skupił się na swoim wieczorze i pozwolił mi cieszyć się czasem z rodziną. Paweł stał się bardzo cichy i spięty. Później w samochodzie powiedział mi, że mój tata był bez szacunku i że może powinniśmy odpuścić sobie kilka następnych niedzielnych obiadów. Nie byliśmy tam od tamtej pory. Jednak wczorajsza sytuacja ze sklepem spożywczym coś we mnie złamała. Stojąc tam z wyciągniętymi ramionami, podczas gdy mój chłopak obwąchiwał moje ubrania, bo za długo kupowałam kurczaka i makaron, spojrzałam na nasze odbicie w lustrze w korytarzu i nawet siebie nie rozpoznałam. Kiedy stałam się tą osobą? Kiedy zaakceptowałam to jako normalne? Kiedy skończył swoją inspekcję i uznał, że mówię prawdę, po prostu wszedł do salonu i włączył telewizor. Jakby nic dziwnego się nie wydarzyło. Zapytał, co robię na obiad, a ja stałam w tym korytarzu z torbą z zakupami wciąż na podłodze i coś we mnie pękło. To nie jest miłość. To nie jest ochrona, troska, ani nawet paranoja z powodu przeszłej traumy. To jest kontrola. To jest więzienie. Mam na sobie nadajnik G P S dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. Mój telefon jest codziennie przeszukiwany. Nie mogę mieć męskich przyjaciół. Nie mogę spędzić dodatkowych pięciu minut gdziekolwiek bez przesłuchania. I po prostu pozwalam mojemu chłopakowi obwąchiwać mnie w poszukiwaniu dowodów zdrady. Co ja do diabła robiłam przez dwa lata? Zrobiłam obiad. Zjedliśmy. Powiedział, że makaron był trochę rozgotowany. Potem wziął mój telefon na swój nocny przegląd, podczas gdy oglądaliśmy telewizję. Siedziałam tam, patrząc, jak czyta każdą jedną wiadomość i zdałam sobie sprawę, że nic nie czuję. Żadnej miłości, żadnego uczucia, tylko to puste, zmęczone uczucie. Dziś rano poszłam do pracy jak zwykle, ale cały czas myślałam o tej chwili w korytarzu, o minie mojej siostry, o komentarzu mojego taty, o zatroskanym spojrzeniu Ani. Podczas przerwy na lunch zadzwonił Paweł na codzienną wideorozmowę. Patrzyłam na dzwoniący telefon i po raz pierwszy od dwóch lat pozwoliłam, by włączyła się poczta głosowa. Oddzwonił natychmiast. Nie odebrałam. Wtedy zaczęły się es em esy. Gdzie jesteś? Dlaczego nie odbierasz? Co się dzieje? Wszystko w porządku? Oddzwoń natychmiast. Odwróciłam telefon ekranem do dołu na kolanach i zjadłam kanapkę w samochodzie na parkingu. I coś w tym małym akcie buntu poczułam jako absolutnie szalone. Ręce mi się trzęsły.
Serce waliło mi jak młotem. Wszystko dlatego, że nie odebrałam wideorozmowy w porze lunchu. Kiedy w końcu spojrzałam na telefon, miałam czternaście nieodebranych połączeń i trzydzieści jeden S M S. Uf, wiadomości stawały się coraz bardziej gorączkowe, a potem gniewne. Ostatnia brzmiała: jeśli nie oddzwonisz w ciągu najbliższych pięciu minut, jadę do twojego biura. Oddzwoniłam, powiedziałam mu, że byłam przy zabiegu i nie mogłam odebrać. Zapytał, dlaczego mu tego nie napisałam, dlaczego go tak zignorowałam, dlaczego go tak olewam, skoro wiem, że go to niepokoi. Nie wiem, co zrobię, ale wiem, że nie mogę tak dalej żyć. Nie mogę być kobietą, którą obwąchuje się w korytarzach i która musi udowadniać, że poszła na zakupy. Nie mogę poświęcać każdej przyjaźni i każdej minuty wolności, by radzić sobie z czyjąś niepewnością. Coś musi się zmienić. Po prostu nie mam pojęcia, jak to zrobić, skoro nie mogę nawet zrobić sobie przerwy na lunch bez pozwolenia. Aktualizacja. Okej, więc komentarze pod moim ostatnim postem absolutnie mnie zmiażdżyły w najlepszy możliwy sposób. Wszyscy mówili mi, że to toksyczne zachowanie, że muszę odejść, że to nie jest normalne, wiem. Ale wiedzieć coś, a faktycznie coś z tym zrobić, to dwie zupełnie różne rzeczy, kiedy spędziłaś dwa lata, warunkując się na akceptowanie szaleństwa jako normy. Ta sprawa z przerwą na lunch, kiedy nie odebrałam jego wideorozmowy, to było w czwartek. Do piątku rano Paweł zachowywał się, jakby nic się nie stało, ale jednocześnie obserwował mnie jak jastrząb. Ciągle pytał, czy wszystko w porządku, czy jestem na niego zła, czy coś mnie dręczy. Ciągle mówiłam nie, bo szczerze mówiąc nie wiedziałam, co powiedzieć. Co w ogóle mówisz komuś, kiedy nagle zdajesz sobie sprawę, że cały twój związek to schemat kontroli? W piątek po pracy zatrzymałam się w Auchan, bo potrzebowaliśmy proszku do prania. Tylko proszku do prania. Napisałam Pawłowi, że się zatrzymuję, bo najwyraźniej to jest coś, co muszę teraz robić. A on natychmiast zadzwonił, nie odpisał, zadzwonił. Chciał wiedzieć, do którego Auchan jadę, co kupuję, jak długo mnie nie będzie. Powiedziałam mu, że może piętnaście minut, a on na to okej, ale jeśli będziesz dłużej niż dwadzieścia minut, zacznę się martwić, więc informuj mnie na bieżąco. Stoję w alejce ze środkami czystości, prowadząc tę rozmowę, a starsza kobieta obok mnie po prostu się gapi. Słyszała wszystko. Kiedy się rozłączyłam, spojrzała na mnie i zapytała: kochanie, czy wszystko w domu w porządku? I dosłownie prawie się rozpłakałam na środku Auchan. Po prostu chwyciłam proszek i wyszłam, ale tu robi się jeszcze gorzej. Wróciłam do domu w osiemnaście minut. Wiem, bo patrzyłam na zegarek, jakby od tego zależało moje życie. A Paweł siedział na kanapie z otwartym laptopem. Śledził moją lokalizację przez cały czas. Wiedział dokładnie, kiedy wyszłam z pracy, kiedy dotarłam do Auchan, jak długo byłam w środku i kiedy wróciłam do domu. Pokazał mi małą mapkę z zaznaczoną moją trasą i powiedział coś w stylu: widzisz, świetnie się uwinęłaś. Jakby gratulował mi za sprawne wykonanie zadania. Po prostu stałam tam, trzymając tę butelkę Viziru i coś we mnie pękło. Zapytałam go, dlaczego musi mnie śledzić, skoro powiedziałam mu, gdzie idę. Spojrzał na mnie ze zdziwieniem i powiedział, że mnie nie śledzi. Po prostu sprawdzał, czy jestem bezpieczna. Zapytałam, jaka jest różnica. Powiedział, różnica polega na tym, że śledzenie oznacza, że ci nie ufam, a sprawdzanie oznacza, że się o ciebie troszczę. Powiedziałam mu, że z mojej perspektywy czuję się to dokładnie tak samo. Wtedy się zdenerwował. Zaczął mówić o tym, jak bardzo stara się pracować nad swoimi problemami z zaufaniem. Jak wiele już osiągnął. Jak to nie fair z mojej strony, że zachowuje się, jakby był jakimś kontrolującym potworem, kiedy on tylko się o mnie troszczy, o moje bezpieczeństwo. Znowu wspomniał o Kindze. Powiedział, że ona też się na niego złościła, gdy zadawał pytania i właśnie dlatego przegapił wszystkie znaki, że go zdradza. Powiedział, że nie zamierza być znowu tak naiwny. Powiedziałam mu, że nie, jestem Kingą. Nigdy nie byłam Kingą. Spędziłam dwa lata udowadniając, że nie jestem Kingą i to nigdy nie wystarczyło. Zrobił się bardzo cichy. Potem zapytał, czy próbuję sprowokować kłótnię, czy szukam pretekstu, żeby z nim zerwać, czy jest ktoś inny i to jest mój sposób na stworzenie dystansu, żebym mogła zdradzać bez poczucia winy. Co za zuchwalstwo. Dałam temu człowiekowi każde hasło, każdy login, każdą sekundę moich danych lokalizacyjnych, zerwałam kontakt z każdym męskim przyjacielem, dzwoniłam do niego na wideo z moich przerw na lunch przez sześć miesięcy, a on pyta, czy próbuję stworzyć dystans, żebym mogła go zdradzić. Powiedziałam mu, że to szaleństwo. Powiedział, że to nie szaleństwo. To było uzasadnione pytanie, biorąc pod uwagę, że nagle zaczęłam zachowywać się inaczej. Zapytałam go, co to znaczy inaczej, a on zaczął wymieniać. Nie odebrałaś mojej wideo rozmowy w czwartek. Wydawałaś się zirytowana, kiedy dzwoniłem w sprawie Auchan. Jesteś teraz defensywna. Ostatnio nie wydajesz się tak czuła. Stoję tam, słuchając go, jak buduje tę sprawę przeciwko mnie, używając normalnego ludzkiego zachowania jako dowodu i zdałam sobie sprawę, że to właśnie robi. To właśnie robił od dawna. Za każdym razem, gdy okazuje najmniejszy opór wobec jego inwigilacji, on odwraca sytuację i sprawia, że to ja jestem podejrzana.
Sprawia, że to ja się odsuwam. Sprawia, że to ja potencjalnie zdradzam. A potem ja przepraszam i udowadniam wszystko od nowa. Nie tym razem. Powiedziałam mu, że potrzebuję trochę przestrzeni, żeby pomyśleć. Zapytał, co to znaczy. Powiedziałam, że znaczy to dokładnie to, co brzmi. Potrzebuję przestrzeni. Chciał wiedzieć, czy przestrzeń oznacza, że zrywamy, czy że potrzebuję tylko kilku godzin, czy co, bo potrzebuję jasności. Powiedziałam, że jeszcze nie wiem, a on wpadł w szał. Zaczął krzyczeć, że nie mogę po prostu powiedzieć, że potrzebuję przestrzeni, bez wyjaśnienia, co to znaczy. Jak to jest manipulacyjne i niesprawiedliwe. Jak karzę go za to, że się o mnie troszczy. Jak, jeśli mam wątpliwości co do nas, to muszę to powiedzieć jasno, zamiast być niejednoznaczna. Próbowałam wyjść z pokoju, a on poszedł za mną do naszej sypialni, wciąż krzycząc, pytając, dokąd idę, czy zamierzam zostać u kogoś, do kogo piszę, dlaczego taka jestem. Chwyciłam telefon i torebkę i powiedziałam mu, że jadę do rodziców. Chciał wiedzieć, na jak długo. Powiedziałam, że nie wiem. Zablokował drzwi sypialni i powiedział, że musimy najpierw dokończyć tę rozmowę, że nie mogę po prostu wyjść w trakcie kłótni. Powiedziałam mu, żeby się przesunął, a on na to: nie, dopóki nie powiesz mi, co się naprawdę dzieje. Przepchnęłam się obok niego. Nie powstrzymał mnie fizycznie, ale na pewno nie ruszył się z łatwością. Dotarłam do samochodu i miałam już sześć wiadomości, zanim jeszcze opuściłam parking, z pytaniami, gdzie jestem, kiedy wrócę, czy naprawdę jadę do rodziców, czy gdzieś indziej, mówiąc, że musimy o tym porozmawiać jak dorośli, że zasługuję na coś więcej niż ja po prostu uciekająca. Pojechałam do domu moich rodziców na Pragę Północ, płacząc przez całą drogę. Dotarłam tam około dwudziestej, a moja mama spojrzała na moją twarz i wciągnęła mnie do środka. Mój tata oglądał mecz Legii Warszawa i natychmiast wyłączył telewizor, co się praktycznie nie zdarza. Oboje po prostu siedzieli tam, podczas gdy ja przez dwadzieścia minut szlochałam na ich kanapie. Kiedy w końcu uspokoiłam się na tyle, by mówić, opowiedziałam I M wszystko. Nie tylko o obwąchiwaniu w sklepie spożywczym czy wideorozmowach, ale o wszystkim. O sprawdzaniu telefonu każdej nocy, o śledzeniu lokalizacji, o mierzonych dojazdach, o odcięciu mnie od przyjaciół, o przesłuchaniach na temat kasjerów i współpracowników, o wszystkim. Twarz mojego taty poczerwieniała tak, jak nigdy go nie widziałam. Był wściekły. Chciał wiedzieć, dlaczego nie powiedziałam I M wcześniej. Moja mama płakała. Ciągle pytała, jak długo to trwa i wydawała się zdruzgotana, że przez dwa lata sobie z tym radziłam, a oni nie mieli o tym pojęcia. Próbowałam wyjaśnić, że to działo się stopniowo, że nie zdawałam sobie sprawy, jak źle jest, aż do niedawna, że była Pawła naprawdę go zdradziła i próbowałam być wyrozumiała. Mój tata przerwał mi i powiedział, że ma gdzieś byłą Pawła. To żadne usprawiedliwienie dla traktowania mnie jak więźnia. Moja mama powiedziała, że trauma nie daje nikomu prawa do traumatyzowania ciebie. Wtedy mój telefon zaczął brzęczeć. Dzwonił Paweł. Puściłam sygnał do poczty głosowej. Oddzwonił. Odrzuciłam połączenie. Wtedy zaczęły się sypać es em esy. Samochód twojego taty stoi na podjeździe, więc wiem, że tam jesteś. Dlaczego nie odbierasz? Musimy porozmawiać. Nie możesz mnie po prostu ignorować. To dziecinne. Martwię się o ciebie. Proszę, odbierz telefon. Mój tata spojrzał na ekran mojego telefonu i powiedział: on cię teraz śledzi. Przytaknęłam. Kazał mi natychmiast wyłączyć udostępnianie lokalizacji. Zawahałam się, bo myśl, że Paweł nie będzie mógł zobaczyć, gdzie jestem, napawała mnie lękiem. I wtedy zdałam sobie sprawę, jak bardzo pokręcone stało się moje myślenie. Siedzę w domu moich rodziców, bojąc się wyłączyć śledzenie lokalizacji, bo mój chłopak może się zdenerwować. Moja mama pomogła mi przejrzeć ustawienia telefonu. Wyłączyliśmy usługi lokalizacyjne dla aplikacji do udostępniania lokalizacji. Zmieniliśmy moje hasło na portalu społecznościowym. Mój tata chciał, żebym całkowicie zablokowała numer Pawła. Zostałam u rodziców na noc w moim starym pokoju. Paweł napisał do mnie czterdzieści pięć razy. Policzyłam. Ich treść wahała się. Od przeprosin, przez złość, po zdezorientowanie i oskarżenia. Kilka perełek. Przepraszam, jeśli cię zdenerwowałem, ale wyolbrzymiasz. Twoi rodzice nastawiają cię przeciwko mnie. Jeśli potrzebujesz przestrzeni, w porządku, ale musisz to komunikować właściwie. Nie mogę uwierzyć, że mi to robisz po wszystkim, co przeszliśmy. Jesteś teraz z kimś, dlatego nie odpowiadasz? W sobotę rano moja mama zrobiła naleśniki i siedzieliśmy przy ich kuchennym stole, podczas gdy ona i mój tata mówili mi, że muszę zakończyć ten związek, że to nie była miłość, tylko forma znęcania się, że martwili się od miesięcy, ale nie chcieli się wtrącać, że zauważyli, że stałam się bardziej wycofana i niespokojna, ale myśleli, że może jestem po prostu zestresowana pracą. Moja siostra Julita pojawiła się około dziesiątej rano. Najwyraźniej moja mama zadzwoniła do niej i wszystko jej opowiedziała. Julita była Wściekła, powtarzała, że wiedziała, że coś jest nie tak, że od miesięcy mówiła mi, że to nie jest normalne. Chciała wiedzieć, czy Paweł kiedykolwiek był wobec mnie fizyczny, a ja powiedziałam, że nie. Ale potem przypomniałam sobie, jak blokował drzwi sypialni i zdałam sobie sprawę, że może to liczyło się jako fizyczne zastraszanie, nawet jeśli mnie nie uderzył. Ale oto w czym rzecz. Wiedzieć, że musisz kogoś opuścić, a faktycznie to zrobić, jest trudne. Kiedy wciąż masz wszystkie swoje rzeczy w mieszkaniu z nim, kiedy dzielicie umowę najmu, kiedy część ciebie wciąż czuje się winna, bo on naprawdę został zraniony przez swoją byłą i może go opuszczasz, kiedy potrzebuje wsparcia. Paweł pojawił się w domu moich rodziców w sobotę po południu. Byłam w salonie z Julitą, kiedy zadzwonił dzwonek do drzwi. Mój tata otworzył i usłyszałam głos Pawła proszącego o spotkanie ze mną. Usłyszałam, jak mój tata mówi mu, że to nie jest dobry moment. Paweł nalegał, że musimy porozmawiać, że nie mogę po prostu zniknąć i odmawiać komunikacji. Mój tata powiedział, że porozmawiam z nim, kiedy będę gotowa i prosił, żeby wyszedł. Paweł podniósł głos. Powiedział, że to niedorzeczne, że jestem jego dziewczyną i ma prawo mnie widzieć, że moi rodzice wtrącają się w nasz związek. Mój tata powiedział mu, żeby wyszedł albo zadzwoni po policję. Paweł musiał mnie zobaczyć przez okno, bo zaczął krzyczeć moje imię, pytając, dlaczego to robię, mówiąc, że zasługuje na wyjaśnienie, że możemy to przepracować, jeśli tylko z nim porozmawiam. Julita podeszła do okna i zasłoniła zasłony. Moja mama usiadła obok mnie na kanapie i trzymała mnie za rękę. Siedzieliśmy tam, słuchając, jak Paweł krzyczy z trawnika przez prawie dziesięć minut, zanim w końcu odszedł. Mój tata obserwował przez okno, żeby upewnić się, że faktycznie wsiadł do samochodu i odjechał. Mój tata zapytał, czy chce złożyć wniosek o zakaz zbliżania się. Powiedziałam, nie, to wydaje się ekstremalne. Spojrzał na mnie, jakbym była szalona i powiedział, skarbie, ten człowiek właśnie pojawił się niezaproszony, odmówił wyjścia i krzyczał na ciebie z naszego trawnika. To nie jest ekstremalne, to jest nękanie. W niedzielę moja mama zasugerowała, żebym wzięła dzień na zrobienie czegoś dla siebie. Wyjść z domu, oczyścić głowę, nie myśleć o Pawle przez kilka godzin. Julita zaproponowała, że zabierze mnie do Muzeum Sztuki, bo kiedyś uwielbiałam tam chodzić. Chodziliśmy po wystawach przez jakieś trzy godziny i to był pierwszy raz od miesięcy, kiedy zrobiłam coś bez konieczności meldowania się komukolwiek lub wyjaśniania, dokąd idę. Mój telefon rozładował się w połowie i nawet nie wpadłam w panikę. Do takiego stopnia byłam kontrolowana. Rozładowujący się telefon kiedyś wprawiał mnie w kompletny niepokój, bo Paweł nie mógł się do mnie dodzwonić, ale wczoraj po prostu cieszyłam się byciem nieosiągalną. Po lunchu zatrzymaliśmy się w hali koszyki i wpadliśmy na Anię z mojej pracy. Była tam ze swoim mężem, kupując jedzenie i spojrzała na moją twarz, pytając, czy wszystko w porządku. Chyba wyglądałam dość mizernie. Julita przeprosiła, żeby dać nam prywatność, a Ania zapytała, czy chodzi o Pawła. Zapytałam, skąd wie, a ona powiedziała, że miała na studiach chłopaka dokładnie takiego jak on, że natychmiast rozpoznała znaki, te ciągłe wideo rozmowy, niepokój, kiedy dzwonił mój telefon, sposób, w jaki zrywałam się, by odebrać. Powiedziała, że chciała coś powiedzieć, ale nie chciała się wtrącać. A teraz czuję się winna, że nie odezwała się wcześniej. Powiedziałam jej, że to nie jej wina, że prawdopodobnie i tak bym jej nie posłuchała. Dała mi swój numer i powiedziała, że jeśli będę czegokolwiek potrzebować, miejsca do spania, kogoś do rozmowy, pomocy w przeprowadzce, mam dzwonić. Powiedziała, że jej mąż ma ciężarówkę i pomogą mi się wyprowadzić, kiedy tylko będę gotowa. Ta oferta uświadomiła mi, że naprawdę muszę to zrobić. Nie mogę wiecznie ukrywać się w domu rodziców. Muszę wrócić do tego mieszkania i zabrać swoje rzeczy. Muszę faktycznie zakończyć ten związek, a nie tylko go unikać. Ostatnia aktualizacja. Poszłam do pracy w poniedziałek rano, a Paweł czekał na parkingu. Zaparkowałam na swoim zwykłym miejscu o siódmej piętnaście rano, a on stał oparty o swój samochód z dwiema kawami z Żabki, jakby to był jakiś romantyczny gest. Kiedy mnie zobaczył, podniósł jeden z kubków i uśmiechnął się, jakbyśmy byli normalną parą mającą normalny poniedziałkowy poranek. Siedziałam w samochodzie przez dobrą minutę, próbując zdecydować, co zrobić. Część mnie chciała po prostu odjechać, ale miałam umówionych klientów i nie zamierzałam pozwolić mu zniszczyć mojej pracy, więc wysiadłam i poszłam prosto w kierunku wejścia do biura, nie zwracając na niego uwagi. Poszedł za mną, zaczął mówić o tym, jak całą noc myślał o nas, jak przyniósł moją ulubioną kawę jako gest pokojowy, jak bardzo chciał porozmawiać, zanim wejdę do pracy. Powiedziałam mu, że nie mam mu nic do powiedzenia w tej chwili, A on złapał mnie za ramię. Nie mocno, nie gwałtownie, ale złapał mnie i kiedy spojrzałam na jego dłoń na moim ramieniu, a potem z powrotem na jego twarz, coś we mnie się zmieniło. Wyrwałam ramię i powiedziałam mu, żeby nigdy więcej mnie nie dotykał. Wyglądał na autentycznie zszokowanego, jakby nawet nie zdawał sobie sprawy z tego, co zrobił. Zaczął natychmiast przepraszać, mówiąc, że próbował tylko zwrócić moją uwagę, że to nic nie znaczyło. Weszłam do biura, a on, dzięki Bogu, nie poszedł za mną do środka, ale widziałam go przez okno siedzącego w swoim samochodzie i obserwującego budynek. Ania zauważyła to natychmiast, kiedy weszłam, zapytała, czy to Paweł na zewnątrz, a ja powiedziałam tak. Spojrzała przez okno, potem z powrotem na mnie i powiedziała panu Krzysztofowi, że mamy sytuację. W ciągu pięciu minut pan Krzysztof wyszedł na zewnątrz i powiedział Pawłowi, że musi odjechać albo zadzwoni po policję. Paweł próbował się kłócić, że tylko na mnie czeka, że musimy porozmawiać. Pan Krzysztof powiedział mu, że to teren prywatny i że sprawia, że personel czuje się niekomfortowo. Paweł w końcu odjechał, ale nie wcześniej niż napisał mi, że to było upokarzające i niepotrzebne. Około jedenastej zadzwoniła moja mama. Paweł znowu pojawił się pod ich domem. Mój tata powiedział mu przez drzwi, że mnie tam nie ma i że musi przestać przychodzić. Paweł najwyraźniej stał na ganku, nalegając, że chce tylko oddać niektóre z moich rzeczy, że nie próbuje sprawiać problemów. Mój tata powiedział mu, żeby zostawił rzeczy na ganku i odszedł. Paweł odmówił. Powiedział, że chce mi je wręczyć osobiście, żebyśmy mogli przynajmniej odbyć cywilizowaną rozmowę. Mój tata zadzwonił po policję. Paweł wyszedł, zanim przyjechali, ale i tak złożyli raport. Funkcjonariusz powiedział moim rodzicom, że jeśli Paweł wróci, mogą ubiegać się o zakaz zbliżania się. Ale na razie to była tylko sprawa rodzinna, a Paweł technicznie nie złamał żadnego prawa. To mnie wkurzyło. Śledził mnie, pojawiał się w mojej pracy, pojawiał się w domu moich rodziców wielokrotnie, odmawiając zostawienia mnie w spokoju. Ale najwyraźniej to tylko konflikt domowy. Podczas przerwy na lunch zadzwoniłam do Julity i powiedziałam jej, że muszę zabrać swoje rzeczy z mieszkania, że nie mogę tego wiecznie unikać. Powiedziała, że opuści popołudniowe zajęcia i spotka się tam ze mną i z mamą. Napisałam do Ani, a ona powiedziała, że ona i jej mąż Grzegorz mogą spotkać się z nami o osiemnastej ze swoją ciężarówką. Skończyłam pracę i pojechałam prosto do mieszkania. Ręce mi się nie trzęsły, żołądek mi się nie przewracał. Po prostu miałam dość. Dość bycia przestraszoną, dość unikania konfrontacji, dość pozwalania Pawłowi kontrolować moje życie nawet po tym, jak już zdecydowałam się odejść. Julita i moja mama już tam były, kiedy przyjechałam około siedemnastej trzydzieści. Samochodu Pawła nie było na parkingu, co, jak myślałam, oznaczało, że może nam się poszczęści i załatwimy to bez scen. Weszliśmy na górę i użyłam klucza, żeby nas puścić. Mieszkanie było w bałaganie, jakby Paweł je przeszukał, szukając czegoś. Szuflady otwarte, drzwi szafy szeroko otwarte, rzeczy wyciągnięte z szafek. Na ścianach były przyklejone, wydrukowane zrzuty ekranu z rozmów tekstowych. Moje rozmowy z Julitą, z Anią, z moimi rodzicami. Przejrzał mój telefon podczas jednej ze swoich nocnych inspekcji i wydrukował wszystko, co wspominało o nim lub o naszym związku. Moja mama stała na środku salonu, patrząc na te papiery przyklejone wszędzie i po prostu powiedziała, co tu się do diabła dzieje. A ja nawet nie mogłam jej odpowiedzieć, bo je czytałam. Była tam rozmowa, w której Julita nazwała go kontrolującym. Wiadomości, w których moja mama pytała, czy wszystko w porządku. Wiadomości, w których Ania pytała o wideo rozmowy. Wszystko to wydrukowane i wyeksponowane jak dowody w śledztwie w sprawie morderstwa. Julita zaczęła je zrywać. Powiedziała mi, żebym zaczęła pakować swoje rzeczy z sypialni, podczas gdy ona i mama się tym zajmą. Weszłam do naszej sypialni i wtedy zobaczyłam mój laptop otwarty na łóżku. Paweł przeglądał moją historię wyszukiwania. Widziałam, że karta przeglądarki jest wciąż otwarta. Artykuły o przemocy emocjonalnej, posty o kontrolujących związkach, strony o tym, jak bezpiecznie odejść. Wiedział, wiedział, prawdopodobnie od soboty, że planuje odejść i przeglądał wszystko, próbując wymyślić, jak to zatrzymać. Zaczęłam wrzucać ubrania do worków na śmieci. Nawet ich nie składałam, po prostu chwytałam naręcza i wpychałam je do środka. Moja mama weszła z moimi strojami roboczymi i zaczęła pomagać. Pracowałyśmy szybko i nie rozmawiałyśmy zbyt wiele. Julita była w salonie, pakując moje książki i zdjęcia. Byłyśmy tam może dwadzieścia minut, kiedy usłyszałam otwieranie drzwi. Paweł wszedł do mieszkania i po prostu zatrzymał się, kiedy zobaczył z trzy z workami na śmieci pełnymi moich rzeczy. Spojrzał na mnie i powiedział, więc to naprawdę koniec? A ja mu powiedziałam tak. Chciał wiedzieć, czy możemy porozmawiać sami, bez mojej rodziny. Powiedziałam nie. Zapytał, dlaczego taka jestem. Dlaczego nie mogę po prostu odbyć z nim dojrzałej rozmowy bez publiczności. Powiedziałam mu, że jesteśmy daleko poza dojrzałymi rozmowami, że zabieram swoje rzeczy i odchodzę, a on może sobie poradzić z umową najmu jak chce. Zaczął iść w moim kierunku, a Julita stanęła między nami, mówiąc mu, żeby się cofnął. Zignorował ją i dalej mówił do mnie o tym, jak przesadzam, jak wszyscy się kłócą, jak po prostu potrzebujemy trochę przestrzeni, żeby ochłonąć, a potem możemy to przepracować. Zapytałam go, czy uważa, że przyklejanie moich prywatnych rozmów do ścian jest normalne, czy uważa, że śledzenie każdego mojego ruchu jest normalne, czy uważa, że pojawianie się w mojej pracy i w domu moich rodziców wielokrotnie jest normalne. Powiedział, że robił te rzeczy tylko dlatego, że go odpychałam, bo nie chciałam z nim rozmawiać, bo był zdesperowany, by zrozumieć, co się dzieje. Klasyka. Jakoś to wszystko była moja wina za niewłaściwą komunikację. Moja mama wtrąciła się i powiedziała Pawłowi, że musi pozwolić nam dokończyć pakowanie i wyjść. Powiedział, że to też jego mieszkanie i ma prawo tu być. Powiedziała, dobrze, ale musi trzymać się od nas z daleka. Usiadł na kanapie i po prostu patrzył, jak się pakujemy. To była najbardziej niekomfortowa rzecz, jakiej kiedykolwiek doświadczyłam. Ania i Grzegorz pojawili się z ciężarówką około osiemnastej piętnaście. Cała energia Pawła zmieniła się, gdy do mieszkania wszedł inny mężczyzna. Wstał i chciał wiedzieć, kim jest Grzegorz. Powiedziałam mu, że pomaga mi się przeprowadzić. Paweł powiedział, że nie podoba mu się, że obcy ludzie grzebią w jego rzeczach w jego domu. Grzegorz bardzo spokojnie powiedział, że jest tu tylko po to, by nosić pudła i nie ma żadnego interesu w czyichkolwiek rzeczach. Zaczęliśmy ładować rzeczy do ciężarówki. Zajęło nam to trzy kursy w górę i w dół po schodach. Paweł podążał za nami na każdym kroku, komentując, pytając, czy naprawdę zamierzam zabrać ekspres do kawy, który kupiliśmy razem, wskazując, które meble są jego, a które moje, mówiąc, że nie może uwierzyć, że robię to z tak błahego powodu. Nazwał dwa lata inwigilacji i kontroli błahostką. Na ostatnim kursie w dół chwyciłam swoje pudełko z rzeczami łazienkowymi, a Paweł zablokował drzwi. Powiedział, że musimy porozmawiać, zanim wyjdę, że zasługuje na prawdziwą rozmowę o tym, co poszło nie tak, że po latach razem jestem mu to winna. Powiedziałam mu, że nic mu nie jestem winna, że dałam mu dwa lata pełnego dostępu do całego mojego życia i to nigdy nie wystarczyło, że zamienił związek w operację inwigilacyjną, że mam dość udowadniania swojej niewinności, kiedy nigdy nie popełniłam żadnego przestępstwa. Zaczął płakać, naprawdę płakać, mówiąc, że mnie kocha, że nigdy nie chciał, żebym czuła się kontrolowana, że wszystko, co robił, było dlatego, że bał się mnie stracić. Powiedział, że jeśli tylko wrócę do środka, możemy porozmawiać o granicach, o tym, co trzeba zmienić, o tym, jak iść naprzód. Zapytałam go, czy naprawdę myśli, że granice to naprawią. Czy myśli, że mogłabym mu zaufać, że uszanuję jakąkolwiek granicę, skoro spędził dwa lata, łamiąc każdą jedną, którą próbowałam postawić? Powiedział, że to nie fair, że na wszystko się zgodziłam, że dobrowolnie dałam mu moje hasła i lokalizację. I miał rację, zgodziłam się na to, bo zmanipulował każdą prośbę test mojej miłości i wierności, bo wmówił mi, że jeśli naprawdę go kocham, udowodnię to, rezygnując z mojej prywatności, bo przekonał mnie, że normalne granice w związku są w rzeczywistości oznakami ukrywania czegoś. Powiedziałam mu to wszystko. Powiedziałam mu, że zgoda na coś pod wpływem manipulacji to nie to samo, co przyzwolenie, że spędziłam dwa lata próbując uleczyć jego traumę, podczas gdy on traumatyzował mnie, że mam dość poświęcania się, by zarządzać jego niepewnością. Julita nie wytrzymała. Powiedziała Pawłowi, że ma urojenia, jeśli myśli, że którekolwiek z jego zachowań było normalne, że pojawianie się w czyimś miejscu pracy i w domu rodziny wielokrotnie to śledzenie, że wąchanie ubrań swojej dziewczyny w poszukiwaniu zapachu perfum jest chore, że mierzenie czasu dojazdów i żądanie wideorozmów podczas przerw na lunch to kontrolowanie. Paweł powiedział jej, żeby się nie wtrącała, że to sprawa między nami. Powiedziała, że przestało to być sprawą między nami, kiedy zaczął nękać całą rodzinę. Grzegorz podszedł i zasugerował, żeby Paweł odsunął się od drzwi. Paweł spojrzał na niego i przez sekundę myślałam, że może spróbuje się bić, ale potem po prostu odsunął się na bok i powiedział: będziesz tego żałować. Nie w groźny sposób, bardziej jak przepowiednia. Jakby szczerze wierzył, że pewnego dnia obudzę się i zdam sobie sprawę, że popełniłam ogromny Błąd odchodząc od niego. Wyszłam z ostatnim pudłem i nie obejrzałam się za siebie. Załadowaliśmy wszystko i pojechałam do domu moich rodziców z mamą. Julita, Grzegorz i Ania jechali za nami z ciężarówką. Rozładowaliśmy wszystko do mojego starego pokoju i garażu moich rodziców. I o dwudziestej pierwszej siedziałam na moim łóżku z dzieciństwa, otoczona workami na śmieci pełnymi mojego życia. Paweł napisał do mnie tej nocy osiemdziesiąt dziewięć razy. Przeczytałam każdą jedną wiadomość, a potem zablokowałam jego numer. Zablokowałam go na portalach społecznościowych, komunikatorach, wszędzie. Zmieniłam znowu wszystkie moje hasła. Wyłączyłam wszelkie udostępnianie lokalizacji, które mogłam przegapić. Mój tata pomógł mi przejrzeć ustawienia telefonu, żeby upewnić się, że nie ma żadnych aplikacji śledzących, o których nie wiedziałam. To była poniedziałkowa noc. We wtorek poszłam do pracy i Pawła tam nie było. W środę poszłam do pracy i jego też tam nie było. Czwartek po południu pojawił się w domu moich rodziców, kiedy byłam w pracy. Zostawił torbę z moimi rzeczami na ganku z notatką, która brzmiała: zawsze będę cię kochał i mam nadzieję, że pewnego dnia zdasz sobie sprawę z tego, co mieliśmy. To, co mieliśmy, to on kontrolujący każdy aspekt mojego istnienia, podczas gdy ja wmawiałam sobie, że to miłość. W piątek pojechałam z tatą do sądu i złożyłam wniosek o zakaz zbliżania się z powodu uporczywego nękania. Urzędniczka zapytała mnie, czy Paweł kiedykolwiek mnie uderzył, a ja powiedziałam, że nie. Zapytała, czy mi groził, a ja powiedziałam, że nie bezpośrednio. Zapytała, jaka jest podstawa wniosku, a ja opowiedziałam jej o śledzeniu lokalizacji, o pojawianiu się w mojej pracy i w domu moich rodziców wielokrotnie, o odmowie zaakceptowania, że związek się skończył, o inwigilacji telefonicznej, o izolacji od przyjaciół. Zatwierdziła tymczasowy zakaz. Paweł ma wyznaczoną rozprawę na przyszły miesiąc, gdzie może go zakwestionować, jeśli zechce. Moja mama myśli, że się pojawi i spróbuje przekonać sędziego, że przesadzam. Mój tata myśli, że zda sobie sprawę, że przegrał i da mi spokój. Julita myśli, że złamie zakaz w ciągu tygodnia. Ania myśli, że znajdzie sposób, by obwinić mnie za wszystko i jakoś zrobić z siebie ofiarę. Nie wiem, co zrobi. Wiem tylko, że po raz pierwszy od dwóch lat mój telefon nie jest przeszukiwany każdej nocy. Mogę zatrzymać się w Auchan bez mierzenia sobie czasu. Mogę zjeść lunch bez wideorozmowy. Mogę rozmawiać z męskimi współpracownikami bez przygotowywania wyjaśnień. Mogę istnieć bez inwigilacji. Więc tak, odeszłam. Mieszkam u rodziców, dopóki nie znajdę własnego mieszkania. W przyszłym tygodniu idę na terapię, odnawiam kontakt z Grześkiem i przyjaciółmi, których odcięłam. Uczę się istnieć bez kogoś, kto monitoruje każdy mój ruch. I do wszystkich, którzy komentowali mój pierwszy post, mówiąc mi, żebym uciekała, dziękuję. Mieliście rację. To nie była miłość. Nigdy nie była to miłość. To była kontrola przebrana za troskę, inwigilacja przebrana za bezpieczeństwo i izolacja zapakowana jako ochrona związku. Odeszłam i zostaję z dala.